Lubisz czytać dobre powieści? Lubisz Kraków? To właśnie te trzy powieści są dla Ciebie. Wyprzedaż snów, Gra w kolory, Druga miłość. Znacie na pewno Marzenę Rogalską jako dziennikarkę. Dziś poznacie Marzenę Rogalską jako wspaniałą pisarkę, która potrafi zachęcić wszystkich do życia pełną piersią. Marzena Rogalska w swoich powieściach nie boi się trudnych tematów i pytań. Czy pieniądze i sława to rzeczy, dla których warto żyć? Czy prawdziwa przyjaźń może przetrwać lata? Czy Agata, która nie ma nic i sama potrzebuje pomocy, może pomóc swoim przyjaciołom? Jest to piękna opowieść o przyjaźni, miłości, sukcesie, który cieszy, gdy masz wokół bliskich i masz go z kim dzielić. Gorąco polecam.